Witam z tej strony Ogrodnik. Witajcie. Yy, właśnie poszłem do lasu i znalazłem piękną kurkę. Ponieważ deszczu nie było dużo, ale ostatnio padało i patrzcie się, jaka ładna kurka, jaka duża. Przepiękna kurka. Naprawdę. I tu jeszcze gdzieś są inne. O. O, proszę bardzo, tutaj jest kolejna kurka. Jaka piękna. Grzybnia pewnie wymarła i od nowa się tworzy, więc pierwsze co rośnie to kurki. Tak jak w maju i czerwcu. No cóż, może później będą prawdziwki, kto wie. O. I może coś tu jeszcze jest, popatrzmy uważnie. Czasami może jakaś być jeszcze kurka. Mm. I przejdziemy sobie tam trochę. O, i coś mamy. Następna kurka, proszę Państwa. Kurki też są fajne. O, i tutaj. O. Piękne, dorodne kurki. O, proszę bardzo. No coś niesamowitego. To początek coś nie, niesamowitej przygody. Zobaczmy, może coś tu jeszcze będzie. Po pierwsze to nie spodziewałem się, że będzie tyle kurek. A to dopiero początek. Choć prawdziwków nic nie widać, ale kurki są i to jest coś niesamowitego. Może tutaj jeszcze coś jest. Ogólnie jest ładna, ład, ładnie, pano, panorama, panorama, ładna. Słońce świeci z rana. No nic, jak coś znajdę, to wam pokażę. I kolejne mamy kurki, proszę Państwa. No coś niesamowitego. Same kurki na początku września. I tu kureczka, proszę bardzo. Tu następna. Okej. I jeszcze może gdzieś tu jest jakaś. Ale to zaraz wam pokażę, jak znajdę coś nowego.
No i nie musiałem długo czekać, aby znaleźć kolejną kurkę. Sezon na kurki rozpoczęty. Choć powinny być jeszcze prawdziwki, ale w swoim czasie po takich suszach to nie dziwię się, czemu po tych deszczach tylko kurki rosną. O, tutaj. Piękne. O. Tutaj. Okej. Czy my coś... O, jeszcze tutaj. No niesamowite. Kurki są bardzo zdrowe. Po pierwsze są dobre na wątrobę i na wzrok. No, kurki są naprawdę zdrowe. No i są smaczne oczywiście, z jajecznicą czy z, z czymś takim. Dobra, popatrzmy jeszcze tutaj na widoki, na ten piękny las. I czy coś tu rośnie? Jest jakaś kurka czy coś? Jakiś inny grzyb chociaż? Bo to chyba będzie kurkowy, kurkowe grzybobranie. Ale raczej nic nie ma. To widzimy się później. No i nie minęło pięć minut, jak znalazłem kolejne kurki. O, proszę Państwa, tutaj. O, tu się trochę urwał łebek, ale to nic. O, ja cię, patrzcie się. Widzowie, jakie o, o, fajne kurki są tutaj. Bierzemy, tak, pięknie. O, tak. No kurka za kurką po prostu. No coś niesamowitego. Takiego grzybobrania się nie spodziewałem. Choć nie ma prawdziwków, ale za to jest początek. To taki jakby zwiastun tego, że niedługo mogą się pojawić prawdziwki. Bo zawsze kurki zapoczątkowują, że jakieś grzyby będą po kurkach. O, coś niesamowitego. O, i tutaj. No, ładne kurki, ładne. O, proszę Państwa. Dla takich chwil trzeba chodzić do lasu.
Dobra, już tyle kurek mamy. Może coś jeszcze tu będzie. Może coś jeszcze nie dopatrzyłem. Chyba że pójdę dalej. Ale już naprawdę jest konkretnie. Dobra widzowie, idę dalej, może coś jeszcze spotkam, jakieś kurki. No i mamy trzy kolejne kurki. O, chodź tu kurko. Dałaś ją następną. I tutaj trzecia. O, czwarta nawet. O, proszę bardzo. O, tak. Ej, jeszcze tu młodsza jest. Młodziutka, lubi takie? O. O, nawet nieźle, nieźle. Może coś tu jeszcze będzie. Jakaś kurka. No zobaczymy jeszcze, widzowie. Zobaczymy. Okej. No i znalazłem kolejne kurki, choć niewielkie, nie ma ty tyle skupisk jak wcześniej znalazłem, ale cieszę się, że zawsze coś znajdę. I już coraz więcej jest tych kurek w moim koszyku. O tak. I tam jeszcze gdzieś była. O, jest. Dobra, zauważyłem ją. O, tutaj to takie skupisko nawet. Rodzinka, kurek. O. Tutaj taka młodziutka. O, tutaj taka. No i coraz koszyk pełniejszy. Same kurki, proszę państwa. Same kurki mamy. Nie minęło nawet pięć minut, a ja znalazłem kolejne skupisko kurek. Piękne okazy. Naprawdę. O, tu jest takie mniejsze. A, wezmę. I tak pewnie nie urosną później. E, dobra, jeszcze gdzieś tu były. A, a, tutaj jeszcze jest jakaś. Nie zauważył ogólnie. Dobra. O, o. Jakie piękne. O, i tutaj, no coś niesamowitego. Jak to cieszy takie grzybobranie. Ja uwielbiam zbierać grzyby i je jeść oczywiście.
Gdzieś tu będzie jeszcze. Chociaż ja na razie jeszcze nie widzę. Nie wiem. No, chyba tyle. Nie wiem, czy będę już kończył z tego grzybobrania. O, jeszcze tutaj. Bo tak, przeszłem tylko do lasu zobaczyć, jak grzyby są. Nie wiem, czy nie będę kończył, ale jeszcze zobaczę i wam dam znać. Dobra, widzowie, to by było na tyle już z tego grzybobrania. Ja chciałem sobie tylko nazbierać na jajecznicę. I tak jestem zdziwiony, że tyle kurek znalazłem w tak krótkim czasie. No, widzimy się na następnym grzybobraniu. Myślę, że następnym razem już prawdziwki jakieś wyrosną. No, więc jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!